Ja myślę, że pan zadzwoni po policję, jak przyjdziemy.
To ja, a w tle ochrona openera, która jeszcze wtedy nie wiedziała, że zaraz zakradnę się na backstage. Na pewno kojarzycie te filmy, gdzie ludzie zakradają się na festiwale bez biletu. Ja swój bilet już mam, ale podczas pakowania zaczęłam się zastanawiać, czy może udałoby mi się wejść na V I P a. No ale nie oszukujmy się, kto byłby na tyle głupi, żeby wydrukować sobie plakietkę na openera i jeszcze próbować z nią wejść. Ach, tak się składa, że ja.
Właśnie przyjechałyśmy... Dobra, żartowałam, to nie było <laughs> właśnie, nie wiem dlaczego to powiedziałam, to było kilka godzin temu.
Plan jest prosty. Najpierw znajduję rozpiskę ze wszystkimi plakietkami, jakie są na tegorocznej edycji. Robię szybkie rozeznanie, które plakietki mogą wchodzić na V I P a. Później w jakimś ekspresowym tempie spróbuję odtworzyć tą plakietkę. Muszę znaleźć drukarnię, która zrobi mi taki identyfikator, ale nie będzie zadawać pytań. I na koniec sprawdzamy, czy plan zadziałał.
Żeby przyspieszyć trochę mój plan, wymyśliłam, że teraz możemy podjechać sobie festiwalowym autobusem na teren festiwalu i sprawdzić, czy nie ma tam na tej głównej bramie przyklejonych już plakietek, jakie mają wstęp. Bo w zeszłym roku wydaje mi się, że właśnie przy tym głównym wejściu było przyklejone, jakie plakietki mogą tędy wejść. I mam zamiar zrobić tego zdjęcie. Mam nadzieję, że będę w stanie to tworzyć, bo inaczej to może nie wyjść. Jeszcze musimy zobaczyć, czy są jakieś drukarnie w okolicy. I powtarzam jeszcze raz, nie wkradam się na festiwal, mam bilet kupiony normalnie, to tylko test i nie róbcie tego. Nie róbcie tego w domu, nie róbcie tego na festiwalu, nigdy tego nie róbcie. Mam bilet, serio.
Potem jak wymieniłam swój prawdziwy bilet na prawdziwą opaskę upoważniającą mnie do wstępu na cztery dni tego festiwalu, wykorzystałam to, że autobusy zawożą ludzi na kemping, żeby zacząć realizować swój plan. Pamiętam, gdzie w zeszłym roku wisiały te rozpiski, więc próbowałam znaleźć taką, obok której nie będzie stał żaden ochroniarz. Niestety nie znalazłam takiego miejsca, więc postanowiłam, że cofnę się do początku. Wychodząc, udawałam, że nagrywam vloga i przez przypadek akurat zainteresowałam się tymi plakietkami, które wiszą na ogrodzeniu.
A, dzień dobry. O, patrz, o co to takie kolorowe? O, patrz, jest silent disco. Tutaj będziemy szły. Fajne. Ja bym nie umiała wygenerować takiej palmy.
To było łatwiejsze niż zabranie dziecku cukierka. Na szczęście pierwsza strona nie była trudna do odtworzenia, bo okazało się, że ludzie bardzo lubią pokazywać swoje plakietki. Problem pojawił się przy drugiej, bo gdy zobaczyłam tę rozpiskę, zrozumiałam, że nie potrafię tego odtworzyć. Więc szybko zainstalowałam Illustratora i biorąc pod uwagę, że nie potrafię używać tego programu, to efekt w pół godziny był naprawdę imponujący. <laughs> Ale podczas pakowania na festiwal wpadłam na jeszcze jeden pomysł.
Szykujemy się właśnie na pierwszy dzień i zrobimy dzisiaj test, czy opaski z poprzednich lat V I P-owskie pozwolą nam wejść na V I P a. Po prostu zawsze się zastanawiałam, czy to pozwoli mi kiedyś wejść z powrotem. Ta ma po prostu jakieś takie budynki na sobie. W tym roku pewnie będą jakieś palmy czy coś w tym stylu, bo taki jest motyw tego wszystkiego. Więc mój plan jest taki, że założę sobie taką czarną frotkę na rękę i spróbuję jakoś tak najbardziej ukryć, wiecie, tą opaskę, <laughs> żeby był tylko napis V I P widoczny i może dzięki temu się nie zorientują. Nie wiem, jak zareaguję, kiedy ktoś mi powie, że to jest z innego roku, no ale przynajmniej coś się będzie działo.
Po całym dniu imprezowania w końcu nadszedł ten moment. Tak naprawdę nie miałam pojęcia, czy mi się uda, ani jak zareaguję, jeśli ktoś mnie zatrzyma. Stresowałam się na maksa i szczerze byłam gotowa na każdy możliwy scenariusz, tylko nie ten, który faktycznie się wydarzył.
Dzień dobry, dobry wieczór. Proszę.
Czajcie, że naprawdę mnie wpuścili?
Niestety, muszę przyznać, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Ta zwyczajna wipowa zagroda nagle przestała mnie interesować. Teraz moim celem stała się dla mnie najbardziej tajemnicza strefa, czyli platforma naprzeciwko głównej sceny. Po fantastycznym koncercie Problemu przyszła pora, żeby wracać do domu. Jednak na mojej drodze stanęła kolejna rozpiska z plakietkami i wtedy mnie olśniło.
I zrobiłyśmy zdjęcie wszystkich plakietek, jakie były. To jest najlepsze zdjęcie, jakie mamy. Nie muszę teraz tego odtwarzać w Illustratorze.
Yeah, yeah.
Dzień drugi.
Wczoraj robiłam sobie zdjęcia ze wszystkimi plakietkami, jakie znalazłam. Dzięki temu byłam w stanie dowiedzieć się, jaka plakietka jest najczęściej wpuszczana.
Okazało się, że plakietka na wszystkie strefy, którą na początku chciałam zrobić, nie działa pod scenami. Więc moim planem jest zrobienie plakietki Media Team. <laughs> Zaraz wymyślę jakąś nazwę firmy i mam nadzieję, że nikt nie będzie jej sprawdzał. I czytałam też dzisiaj regulamin. Wydaje mi się, że go nie łamię. No chyba, że coś źle zrozumiałam, ale mam nadzieję, że nie. Naprawdę wydaje mi się, że go nie łamię.
Niestety przez to, że późno wstałam, nie za dużo udało mi się zrobić tego dnia, a wieczorem po prostu poszłyśmy na koncerty.
Dzień trzeci. Trochę mnie gardło boli. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo zanim wyszłyśmy, cały czas siedziałam i przerabiałam moją plakietkę, a potem się zorientowałam, że drukarnie są do osiemnastej, no i się nie wyrobiłam. Za to dzisiaj mamy już gotowy projekt. Jedyne co, to będziemy musiał się trochę śpieszyć, dlatego że o siedemnastej gra O co chodzi, a pierwszego dnia jechałyśmy półtorej godziny na sam festiwal. Teraz jest po dwunastej, więc ten czas trochę zaczyna się kończyć. Więc teraz zjem śniadanie, a potem jeszcze zadzwonię do drukarni, żeby się upewnić, czy na pewno zrobią mi to od ręki i czy w ogóle mi to zrobią. Strasznie dużo się tu dzieje, jestem trochę przebodźcowana w tym momencie. trzynaście Pro ma czternaście i sześć. Dobra, w takim razie plakietka piętnaście centymetrów. No a pięć ma czternaście i osiem na dziesięć i pół, dwanaście i pół na siedemnaście i sześć. Szczerze to nie wiem, jaki to jest wymiar. Stresuję się. Ja nawet się pizzę zestresuję zamówić. Dzwonię do pana z takim pytaniem. Chodzi o to, że potrzebuję po prostu z dwóch stron taką plakietkę zrobić.
Taki identyfikator, tak?
Tak, tak.
Czyli, czyli można za A sześć, potem tro- u góry zostawić trochę laminatu i na tej laminacie dziurkę. W ten sposób to by wyglądało, tak pani chce?
Yy, chyba tak, z tego co rozumiem, chyba tak.
No to możemy coś takiego zrobić, tak.
I to je, można od ręki zrobić? Czy to...
Można od ręki. Może pani wysłać maila, ja sobie mo- to zobaczę, przygotuję może do druku w międzyczasie.
To zobaczę, czy teraz jeszcze zdążę wysłać, najwyżej po prostu na, na miejscu. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję.
No, to był mój giga głos do rozmawiania przez telefon. <laughs> Chyba nie rozumiem, o co mi chodzi, bo ja sama nie rozumiałam, o co mi chodzi. A się zgrzało. Ja myślę, że pan zadzwoni po policję, jak przyjdziemy. Dlatego nie chcę mu teraz wysyłać tego maila, bo on zadzwoni i powie: halo, opener?
Nie wpuszczajcie, a ja muszę iść na o co chodzi. Myślę, że pan będzie w szoku. Szczerze? Zastanawiam się, czy on może na przykład nie odmówić zrobienia tego. Dobra, będzie git!
No, tak jak przewidziałam, tego dnia znowu nie wyrobiłam się z plakietką. Jednak bardziej zależało mi na tym, żeby zdążyć na koncert. No i nagle się okazało, że mam ostatni dzień na realizację całego planu.
Kolejny dzień. Nie udało się nam znowu wczoraj. Ale za to zdążyłyśmy na o co chodzi. Idziemy teraz do drukarni. Mam nadzieję, że pan nie pamięta, że wczoraj dzwoniłam i po prostu uzna, że to jest jakieś randomowe zamówienie. Na pewno ma bardzo dużo plakietek <laughs> codziennie.
Tutaj pojawił się pierwszy problem, którego nie przewidziałam, czyli drukarnia była zamknięta.
Coś, czego nie przemyślałam, to, że w sobotę będzie zamknięte. Zapomniałam, że dzisiaj jest sobota. Wszystko tutaj się zamyka dużo szybciej niż w Warszawie. Idziemy znaleźć jakiś punkt, punkt, który jest otwarty i zobaczymy. Może tak naprawdę nic z tego nie wyjdzie.
Na szczęście los się do mnie uśmiechnął i niedaleko znalazłam otwarty punkt, który mógł mi zrobić to od ręki. W trakcie, kiedy czekałam, aż pan wydrukuje plakietkę, wpadłam na pomysł, jak mogę zrobić opaskę. Bo jeśli przyjrzycie się tej rozpisce, to do każdej plakietki jest przypisana opaska na rękę, której oczywiście nie mam. Dlatego postanowiłam, że zrobię ją sama.
Potrzebujemy papieru na opaskę. To się będzie za bardzo rzucać w oczy chyba takie błyszczące, bo one są takie winylowe. Jakby był taki papier błyszczący, taki nie aż tak, bo ten jest jakiś taki za bardzo błyszczący, ale taki naklejkowy. To są jakieś kolorowanki po prostu, a, a to? Wydrapanka? Nie. No dobra, to chyba po prostu trzeba zostać przy zwykłym takim rysunkowym. No nie, może weźmy na wszelki wypadek taśmę. Zalaminujemy opaskę taśmą. Żółty marker. W międzyczasie zrobiłyśmy zakupy. Mamy tak, taśmę do zalaminowania opaski, blok rysunkowy, żeby wyciąć opaski i markery, żeby napisać, nie wiem, media team, team media, coś tam teraz. Najbardziej krytyczny moment, szczerze mówiąc. Musimy się dowiedzieć, czy pan to zrobił i czy nie będziemy musiały zaraz się tłumaczyć, o co chodzi. To jest naprawdę tak głupie.
Szczerze to w tamtym momencie bardzo się stresowałam, bo bałam się, że pan zacznie zadawać pytania, na które nie znam odpowiedzi. Ale kiedy już podeszłam do stoiska, nagle pan położył przede mną przepiękny identyfikator.
To jest ten dzień, kochani. Dzisiaj próbujemy szczęścia. Jaki dzisiaj dzień? A, dzisiaj jest wtorek. Dobra, spróbujemy z tym. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle dobry pomysł. To chyba jest bardzo zły pomysł. Nie mamy trochę czasu, bo jest już osiemnasta, a Taco gra dziewiętnasta czterdzieści pięć. Spróbuję najpierw zrobić taki pasek. Generalnie to jest giga cienkie. Jeśli to wszystko wyjdzie, to będzie najdziwniejsza rzecz, która nie miała prawa się udać, a i tak się udała. Chyba właśnie za, za cienko obcięłam. Dobra, zobaczymy. To jest jakoś tak. Właśnie problem w tym, że one nie są prostokątne, tylko takie zaokrąglone trochę. <laughs> Patrzcie na to. Czy to się w ogóle zmieści na rękę? Zmieści. Nie wiem, jak bardzo duży ten pasek musi być. Zapomniałam w ogóle, że coś takiego istnieje, no. Jeśli to nie wyjdzie, to nawet nic się nie stanie. Tak, ja nie mam zamiaru tam siedzieć, tylko Wiecie, chodzi o zasady, gdzie bym się przejmował dychą. Ej, za duże to jest, ale i tak... O nie, teraz to wygląda bardzo źle. Paski trochę cieńsze chyba miały być. Wydaje mi się, że jest okej, ta kulka powinna być trochę mniejsza. Proszę otworzyć neseser. Okej. No, uważam, że to działa. Dobra, spróbujemy jeszcze jedną rzecz. Jednak przekalkuję po prostu z telefonu ten napis. Mam nadzieję, że to się uda. To nie jest aż takie prześwitujące. Więc lipa. Mogę spróbować zrobić na przykład sam napis media bez festiwal. Może to się uda. Nie, dobra, po prostu wiecie co, napiszę to odręcznie. Chyba lepiej już mieć jakikolwiek napis.
To jest też dobry moment, żeby powiedzieć, żebyście tak nie robili.
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Teraz już serio idziemy.
I oto jesteśmy. Ostatni dzień festiwalu. Ostatnia szansa na realizację całego planu. Trochę się bałam, że podczas kontroli ktoś mnie zapyta, dlaczego mam w worku plakietkę, no ale na szczęście tak się nie stało. Do tego zdążyłyśmy na koncert Taco i nawet byłyśmy blisko sceny, ale niestety nie wszyscy wyszli z tej zabawy cało. Widzowie, jest problem. Moja super dobra bransoletka uległa zniszczeniu, więc liczę na to, że nikt nie będzie kazał mi zdjąć mojego super bolerka, który, ojejku, um, uzupełnia mój outfit i nie zorientuje się, że wcale nie mam takiej <laughs> bransoletki. A po cudownym koncercie Charli X C X przyszedł czas na najważniejszy test plakietki. Widzowie, to jest ten moment. Będziemy wchodzić na naszą plakietkę. Naszym celem jest pójście na maina i pójście na tą główną strefę V I P-ową, która jest na wprost. Zobaczymy, czy nam się to uda. Niestety nasza plakietka jest trochę mniejsza niż te wszystkie inne. Nie przypilnowałam tego. Trudno. Mówi się trudno. Wydaje mi się, że uda się. Szczerze, wydaje mi się, że się uda. Myślisz, że się uda? Mi się wydaje, że się uda. Sprawa wygląda tak. Miejsce, do którego chcę dojść, jest naprzeciwko głównej sceny. Żeby się do niego dostać, muszę pokonać dwie kontrole. Pierwsza pozwoli mi dostać się po prostu za barierki, a po przejściu drugiej będzie to już prosta droga do celu. Tak naprawdę nie miałam pojęcia, czy się uda. To była tylko taka gadka motywacyjna. No ale co miałam do stracenia? Najwyżej ktoś powie:
Ej, nie możesz tu wejść.
No i jedyne, co będę mogła odpowiedzieć w tej sytuacji, to
¿Dónde está la biblioteca?
to nie mogło się nie udać. Więc ruszyłam. Niczym się nie przejmowałam. Udawałam, że jestem najpewniejszą wersją siebie, jaką tylko mogę być.
Where people are just enjoying each other, being good to one another, enjoying.
<laughs> I w ten sposób po prostu sobie weszłam. Kiedy już byłam pewna, że teraz będzie tylko z górki, nagle pojawił się plot twist, który wywrócił cały plan do góry nogami. Było głośno, wszystko szybko się działo i okazało się, że tędy nie dojdę do swojego celu, ale za to nagle trafiłam na backstage. No i przyznam szczerze, że trochę wtedy spanikowałam, bo w ogóle nie planowałam tam być i jedyne, o czym myślałam, to że zaraz ktoś do mnie podejdzie z jakimś pytaniem, na które nie znam oczywiście odpowiedzi i cały plan się posypie. Dlatego wtedy postanowiłam, że zrobię taktyczny odwrót, ale dalej na tej scenie miał być jeszcze jeden ostatni koncert.
Po przerwie na zebranie myśli przyszła pora na zaatakowanie strefy z drugiej strony. Tak naprawdę trochę straciłam nadzieję i myślałam, że jeśli podejdę z drugiej strony, to po prostu przekierują mnie naokoło na backstage. No ale to już była ostatnia szansa, więc co mi szkodziło spróbować. Na początku nawet zapomniałam włączyć nagrywanie, aż tu nagle ku moim oczom na samym środku pojawiła się ona! Niezbadana przeze mnie strefa naprzeciwko maina. Okazało się, że na górę w ogóle prowadzą jakieś tajne, zakryte schody. Ja już wtedy byłam w takim szoku, że totalnie nie wiedziałam, co się dzieje. Siedzę nagle naprzeciwko głównej sceny i widzę wszystko. Najnormalniejsza sobota na świecie. Nie wierzę, że to się udało. Oczywiście byłam tam tylko chwilę, tak jak przy poprzednich razach i od razu wyszłam. Błagam, nie róbcie tak, to był tylko głupi eksperyment. No ale cóż mogę rzec. Chyba nie ma rzeczy niemożliwych. A na pewno nie, jeśli ma się odpowiednią plakietkę.
Przepraszam Państwa z ochrony. Już wyszłam stamtąd i tam nie wracam.